Hej, siemanko, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Natural. I jest tak gorąco, że... A tak serio, ziomeczki, to w ostatnim odcinku wbiliście tyle łapek w górę, także mam nadzieję, że teraz to pobijecie. A my dzisiaj będziemy rozmawiać o tym, jak poznałem Pompa Team. A więc ziomeczki, każdy myśli, że Pompa Team poznało się jakoś tak niesamowicie itp. Itd., że nawet nie wiem, co powiedzieć. A więc powiem wam dokładnie, jak ja poznałem Pompa Team i Isamu. A więc pewnego dnia wszedłem sobie na YouTube'a i zacząłem oglądać Metina tam PvP, PvP, itp. Itd. I patrzę Isamu. I nawet nie wiedziałem, kto to wtedy jest, ale otworzył nowy serwer Metina, a tak bardzo chciałem wydać swoje pieniądze i grać Metina, że otworzył Rawię i ja wtedy zacząłem grać Metina. I po prostu sobie grałem na tej Rawie, wbijałem level itp. Itd. I pewnego dnia wszedłem na TeamSpeaka. I wszedłem na tego TS-a i sobie tam siedziałem, poznałem różnych ludzi itp. Itd., różnych moderatorów itp. Itd. Nie wiem, dlaczego znowu to mówię, ale nieważne. Poznałem różnych moderatorów i też poznałem Isamu, bo Isamu wtedy schodził na dół, bo wtedy nie miał tylu widzów, że wiecie, że jak szedł na dół, to się jakoś super na niego rzucali. Nie, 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 wtedy było zupełnie inaczej, więc było git, można było sobie normalnie pogadać, wszystko itp. Itd. Jakoś tak siedziałem cały czas na tym TS-ie, grałem na tej rawi i w końcu w nocy kiedyś Isamu dał mi moda. Ja zawsze byłem taki cichy, taki cichy, tylko banowałem ludzi. Kiedyś zaczęliśmy grać i tak jakoś, nie wiem, zbliżyliśmy się do siebie jakby. I wtedy też poznałem Nitra. Nitro to był taki koleś, co tylko wchodził na TeamSpeaka i wyzywał każdego. I tylko po prostu wyzywał każdego i bany to łapał cały czas. Cały czas łapał bany, tak? I wtedy poznałem też Graczola, bo raz Graczol przyszedł po imprezie, był napity tam, jakoś zaczęliśmy chyba w coś grać razem z Isamu itp. itd. I tak właśnie poznałem Graczola i Mistrza. I poznaliśmy się w sumie na TeamSpeaku, ziomeczki, czyli tak poznałem Pompa Team i właśnie przez Metina wszyscy się poznaliśmy, tak? Oni tam się wcześniej znali, a ja jakoś doszedłem do nich, tak? I Nitro też w sumie do nich doszedł i tak właśnie powstał Pompa Team i tak się poznaliśmy, więc nie ma w tym jakoś super wielkiego, nie wiem, jak to nazwać, wielkiej, no nie wiem, jak to nazwać, nieważne, nieważne, tak? I to było na tyle, ziomeczki, bo tak się właśnie poznaliśmy. Przez TeamSpeaka, przez Metina i tak w sumie rok czasu później sam powiedział, żebym założył kanał i założyłem ten kanał i tak oto tutaj jestem, więc to była nasza historia. Możecie zostawić łapkę w górę, mam nadzieję, że wam się podobało i kolejny vlog będzie jutro o 19:00.
Mam nadzieję, że oglądaliście dzisiejszy film, bo też nagrałem. To było na tyle, ziomeczki. Trzymajcie się ciepło. Peace, yo!
Again. I need party girls in the party world. Titties plastic, ass fantastic. They just brush my hair and touch me everywhere. I don't say shit and they be getting naked. I don't say.